Cześć, witajcie na kanale trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Fortuny pierwszej ligi. Wisła Kraków wygrywa z G K S Tychy dwa do jednego. Zanim zaproszę na materiał poświęcony temu spotkaniu, zachęcam standardowo już do subskrypcji kanału, a także do naciśnięcia przycisku lubię to pod materiałem. Naprawdę gigantyczna dramaturgia w tym meczu. Biała Gwiazda znów pokazała charakter, wygrała piąty mecz z rzędu, jest to piętnaście punktów na piętnaście możliwych w tym roku kalendarzowym i naprawdę podopieczni Radosława Sobolewskiego no zapisują e, historię. Oczywiście jeszcze daleka droga do awansu, ale na kanwie tego meczu, w którym zawarło się tak dużo historii, tak dużo jakichś takich inspirujących wydarzeń, że właściwie ciężko to określić jednym, jednym filmem. Oglądałem ten mecz uważnie i można go na pewno podzielić na kilka faz. Po pierwsze, Wisła dobrze weszła w to spotkanie, dominowała właściwie od pierwszej minuty, ale brakowało puenty, to znaczy była dominacja, była z dużą łatwością, no umówmy się, dla G K S Tychy, oczywiście z szacunkiem, z dużą łatwością próba stwarzania sobie wielu sytuacji, dochodzenia do nich, natomiast zawsze czegoś brakowało. Zaimponował na pewno Álex Mula, czy z drugiej strony Miki, czyli bardzo ofensywnie grający wahadłowi, którzy no, dogrywali te piłki w dość zagęszczone pole karne, no bo to też trzeba powiedzieć, że podopieczni Dominika Nowaka no jednak dość przemyślanie e, grali defensywnie, zagęszczali tą przestrzeń i Wisła miała duże problemy, by się przedrzeć w tej strefie. Natomiast tacy piłkarze jak no, James to w ogóle jest taki cichy bohater, natomiast przede wszystkim Luis Fernández dawali to przyspieszenie, dawali tą taką pewną arytmię do gry, no i gdzieś tam to powodowało różnicę. Pierwszą bramkę widzieliśmy dopiero w drugiej połowie spotkania, kapitalny strzał Jarocha, właściwie no ten obrońca już wstrzelił tą piłkę na siłę, no bo to była taka akcja, która też pokazywała twarz pierwszej połowy, czyli taką, taki napór Wisły, natomiast ofiarny, ale skuteczny wyblok przyjezdnych. Widać było, że G K S Tychy no jednak gra na remis, szuka przede wszystkim grą defensywną szans z kontry. Bramka na jeden do jednego przyszła z, z, głównie z uwagi na cwaniactwo, fantastyczne zachowanie Kacpra Skibickiego, piłkarza wypożyczonego na tę rundę z Legii Warszawa, fajnie odnalazł się w polu karnym, no i e, świetnie wybił tą piłkę, e, podkładając e, tym samym nogę i został trącony no dość pechowo z perspektywy Wisły przez Mikiego i absolutnie mm, mamy absolutnie słuszny, podyktowany rzut karny. No ten mecz też trochę się nie układał, bo mieliśmy tak naprawdę pół sytuacji, jeżeli można klasyfikować ten rzut karny jako groźną akcję dla gości i wynik jeden do jednego. Szkoda z perspektywy Wisły, no bo to była duża dominacja i tak naprawdę można było gdzieś tam sprawę tej wygranej wcześniej zmaterializować. Wisła w każdym elemencie była szybsza, lepsza, no i to też gołym okiem widać było głównie w parametrów takich motorycznych, że no gdzieś tam ten okres przygotowawczy i kolejne wygrane mecze podopieczne Radosława Sobolewskiego napędzają tą drużynę, no i ten doskok, podejście, zaangażowanie, no to wszystko imponuje. Bramkę Wisła wstrzeliła już w samej końcówce, cudowne impulsy z ławki, no bo to też trzeba podkreślić, zarówno Duda, Basza czy Michał Żyro, no właściwie każdy z nich po trochu miał udział przy tej bramce. Faulowany rzecz jasna Vullnet Basha. Długo sędzia analizował tą sytuację, duże nerwy, dramaturgia, wiadomo, czas doliczony i ten przyciągające się sekundy, które upływały. Technologia V A R pomogła, absolutnie słuszna, uznana jedenastka, no i podszedł do tego strzału nie kto inny, jak rzecz jasna Luis Fernández. Prawdziwy lider, no piłkarz, który imponuje wszelkimi możliwymi statystykami, bo słuchajcie, to jest bramka numer sześć dla Wisły w tym roku kalendarzowym. Także naprawdę no, Hiszpan bryluje w każdym możliwym aspekcie, no bo jest to pozycja lidera na boisku, jest to stempel na każdej akcji, jest to to przyspieszenie i ta arytmia, czyli coś nieszablonowego, co zawsze pomaga w kreowaniu, no i na końcu jest to wykończenie. Rzut oka na tabelę, jak to wygląda po tym spotkaniu. Zresztą jak widzicie, Wisła to jest na ten moment miejsce czwarte. Oczywiście przed swoimi spotkaniami jeszcze Puszcza czy Arka, G K S Tychy natomiast jedenasta lokata, dwadzieścia siedem punktów na koncie. Podopieczni Sobolewskiego no, idą w stronę awansu, kurs oczywiście jest jasno obrany, piąta wygrana na pięć spotkań, no chyba nie ma in-, mocniejszego sygnału niż ten, który wysłała Biała Gwiazda, że chcą się zameldować w Ekstraklasie. Dzięki, rzut oka na spotkanie Wisły z G K S Tychy. Zachęcam do subskrypcji kanału, do przycisku lubię to pod filmem i do zobaczenia w kolejnych materiałach.